Coś na pewno przygotował.
No właśnie podobno dzisiaj tak średnio, że chce zostawić sobie na później.
O.
Frajerem to ty kurwo jesteś! Nie bądź tej żony kurwa! Nie bądź się kurwa!
Spokojnie, spokojnie!
Dawaj go kurwę! Dawaj go kurwę! Co jest kurwa? Nie będę kurwa liczy! Już kurwa liczy! Co kurwa? Słuchajcie, ja nie będę podnosił jego ojca ręki, kurwa!
Zarzuciłeś Ferrariemu, że się, ale poczekaj, że się rozpruł, nie?
Wiedziałem,
Że 60. 60 to jest osoba, która na przykład razem z kolegami coś robi, nie? Czyli na przykład, nie wiem, napada na kurwa żabkę albo tutaj na sushi, a później tych kolegów wydaje, czyli wydaje swoich, nie? W sytuacji, kiedy Amadeusz miał 16 lat i gdzieś tam go zaatakowali jacyś inni rówieśnicy na ulicy, czy jakąś dziewczynę zaatakowali i on poszedł na policję, no to wiesz, to nie można tego nazwać 60, no bo co miał zrobić? Ganiać tych 16-latków i mieli się nawzajem tłuc?
Dobra, ale to po co on z siebie robi gangstera? Po co powiada, że jest prawilniakiem, ulicznikiem, łamie ludziom szaszki i tak dalej? No to se włącz, chcesz, to ci mogę ci pokazać, jak chcesz.
No tak, ale dobra, ale mimo wszystko to mi się wydaje, że jednak 60 on nie jest.
Ale tam na koszulce nie było tylko to, nie było innych po prostu koszulek, tam też było, że jebać konfidentów.
No ale dlaczego konfident? No przecież on nie sprzedał swoich kumpli, nie rozpruł
A to nie jest bycie konfidentem.
No to co, trzeba swoich to mordo sprzedać?
się. No ale to co miał zrobić? Co byś zrobił na jego miejscu, że ktoś tam...
Ale to wtedy nie robisz z siebie ulicznika, robisz z siebie gangusa. Mi tylko o to chodzi. Mordo, przecież wiadomo, że zobacz, wpadają cię mieszkanie, biją twojego ojca, brata i tak dalej. Pierwsze co tu łapiesz za telefon, dzwonisz na policję, okej.
Mhm.
No wszystko można zrozumieć, ale widzisz, no uważasz się za gangstera, takiego się kreował. No, ale mówisz, że nie widziałeś.
Ja jakby teraz mówię, no kiedyś, że on się tak zachowywał i tak dalej, to wiem, no ale mimo wszystko to mi się nie wydaje, żeby był 60.
Mi tylko... Mordo, no słuchaj mnie, no 60 to może to
Ja powiem tak, nigdy nie dałem na psa. W słusznej czy w niesłusznej sprawie, nigdy. Nie złożyłem na nikogo zeznań obciążających. A miałem okazję.
jest złe określenie, ale wiesz, tak czy siak, dalej ci tłumaczę, nie jestem za tym, żeby ktoś się kreował na gangstera, mając...
Mhm. To tobie chodzi o to, że on się kreował na gangstera, wcale
A sąsiedzi? Nigdy w życiu nie ten. Mm-mm. A byłem kurwa wzywany. Nic nie wiedziałem. Nic nie pamiętałem. Więc no.
A wcale, a okazuje się, że wiesz, że wiesz i...
taki gangster nie jest. Okej, dobra, no to teraz rozumiem.
Ja chcę powiedzieć jedną rzecz.
On coś cały czas będzie kurwa.
Dobra, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Bo jego ojca, przysięgam wam, nigdy nie powiedziałem na jego ojca złego słowa. Dzisiaj nawet.
Tak kurwo! Powiedziałeś, że jestem synem Najmana, co? Sukienysyn Najman mi matkę ruchał? Sukienujesz tak kurwo? Zajebie cię za moich rodziców! Zapierdolę cię kurwo, nie wyjdziesz! Kurwa! A czemu on kurwa robił? Że cię wykorzystałeś kurwa seksualnie, na przykład jak były pijane. Gwałciciel Polański! Jebać Polańskiego gwałciciela nazwisko zobowiązuje Polański i tak kurwo
To czekam, to słuchaj, teraz to co powiedziałeś. Fajnie, fajnie, że to powiedziałeś, kurwa. Powiem ci, że czekam w takim razie na te dziewczyny. Bardzo chętnie bym się z nimi skonfrontował.
Nie wiem, czy będą chciały. Jeśli będą chciały, to się wypowiedzą.
Posłuchaj, wariacie!
A jeszcze jedna ważna sprawa. On ci zarzucił
Mi kiedyś rower zajebał ktoś z kratki, to mi pan Bagieta znalazł go jakiegoś leszcza, odebrałem na komisariacie. Tak szczerze, bardzo złe zachowanie. Ja miałem tak, to wam powiem. Ukradli mi samochód 4 lata temu. Pięknego Jaguara miałem. Zajebali mi po prostu, zajebali mi kurwa samochód na walizkę. No ale widzisz, nie poszedłem na żadną policję. Wziąłem telefon, zadzwoniłem w dwa miejsca, dostałem telefon zwrotny i po półtorej godziny samochód stał pod moim domem. Więc no, jeszcze przyszedł złodziej, dałem mu flaszeczkę, zapytałem, czy przejażdżka była w porządku, była w porządku. To by było na tyle. Sicarios. Jeszcze umyty był. No.
na konferencji,
Jaki Jaguar? Zaraz ci powiem. Pokażę wam. Co jest? Nie działa strona. Takiego miałem. Tego Jaguara miałem. Piękny samochód. Piękny. Do dzisiaj go wspominam.
że ty wykorzystywałeś na imprezach pijane dziewczyny.
Zarzucił mi dużo więcej jeszcze. Nie tylko to, zarzucił mi jeszcze.
No tak, ale coś takiego miało miejsce, czy nie?
Nie, stary, gdzie ja jestem związkowy?
Bo on
To jest prototyp? No tak, bo tylko jeden taki był dla mnie. Zrobili.
twierdzi, że on lada chwila zdobędzie jakieś dowody.
No to czekamy.
Okej.
Mordo, nie ma czegoś takiego. Jestem bardzo spokojny na ten temat, bo wiem, że nie ma czegoś takiego. Wiesz, mordo, ja jestem uczuciowy chłopak. Mordo, ja serio. No, ja jestem, wiesz, i może kiedyś były, wiesz, ja już takie
No nie walę farmazonów, ale na chuj pierdolicie jakieś kurwa rzeczy, że jakiś farmazon kurwa czy coś. A to, że miałem La Ferrari Aporta też mi nie ten. Nie wierzycie, tak? Ja pierdolę, kurwa. Byłem na premierze w Genewie, jak pokazywali ten model w 2017 roku. I sam Enzo Ferrari przyszedł, uścisnął mi dłoń i powiedział: Sergiusz, gratuluję zakupu.
Niesamowite to jest. Niesamowite to jest. Ja wiem, że wy mi ogólnie zazdrościcie, bo przede wszystkim wy nie wiecie, z kim ja przy jednym stole siedziałem. Więc ty sobie tam jeden z drugim możesz pierdolić jakieś głupoty, bo ty nie wiesz, kogo jeszcze znam w Berlinie. Spoko. Niby farmazon, niby farmazon, ale spoko. Jeden telefon jedziesz z Arabem na wycieczkę, no tyle mogę ci powiedzieć.
Kiedy wiesz, rozrabiałem, spotykałem się z wieloma dziewczynami, już mam dawno za sobą, nie? Wiesz, to jest tak, że jestem tego pewny, że nic tam mnie nie znajdzie, jestem z tym totalnie spokojny, to po prostu tonący brzytwy się chwyta, nie?
Okej.
Nie miał po prostu, wiesz, ale stary, on nie tylko to zarzucił, zarzucił mi dużo więcej rzeczy.
Nie, no ja wiem, ja wiem.
Masz jakieś dowody na te dziewczyny z Polakiem?
Na co? Kurwa, ja nie sądzę, żeby one się chciały w ogóle publicznie odpalać, nie?
O kurwa, tu się rodzi.
Ale na pewno jedno.
Bo oskarżyłeś go, że jest gwałtowny, nie? To tak ostro.
Nie.
Że molestuje
Wiesz co, no.
i chyba pedofilem nawet powiedziałeś.
A co kurwa, jak popiera napaść na 14-latkę, to chuj, jakim on tam jest, nie? Bardziej piję do tego, że po prostu popiera typów, którzy napadli na 14-latkę, nie?
Bo chodzi ci o to, że ci zarzucił, że jesteś frajerem, tak?
A tutaj jest oryginał tych dokumentów. Ty jako osoba związana z federacją oczywiście masz wgląd w takie rzeczy.
Ale czyli twoja firma obsługiwała wczoraj ten Prime MMA, tak? Jakby byłeś podwykonawcą.
No jako podwykonawca. Znaczy, mieliśmy być, bo nas nie wpuszczono.
A, czyli finalnie nie byliście.
No nie, no 30 ochroniarzy biegło na mnie, żeby mnie zatrzymać.
Aha. A wy co, robicie te swoje kible, czy jednak nie?
Nie, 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 co ty, to jest niesmaczne.
Przekonali was. Pokaż. Ale to był wasz pomysł.
No nie do końca to tak było też, nie?
No chcieliście spuszczać jakąś wodę.
Trochę nasz. Nie no, to był nasz pomysł.
Puszczać tak, ale kurwa.
To był pomysł Wojtka i Boxdela jak coś.
I kto was przekonał, że nie?
Co się teraz zakręcasz?
Andrzej nas przekonał.
Ale kurwa, czemu wy mówicie, że ktoś umarł, kurwa? Byłeś na pogrzebie, kurwa, widziałeś, jak mu ciało, kurwa, kremowali? Ja mam, kurwa, numer do Enzo Ferrari w telefonie. Proszę. O, mam tutaj numer. I tyle. A to, że kurwa w telewizji czy gdzieś tam na Wikipedii pisze, kurwa, że nie żyje, to se kurwa może pisać. Ja normalnie rozmawiam z chłopem, kurwa, jak coś potrzebuję. Mam jeszcze 488 i pistę też mam. Mam dwa Ferrari. No normalnie sobie w garażu stoją, zimują aktualnie. No gdyby była inna pora roku, to zszedłbym z kamerą do garażu i bym wam pokazał, ale z racji tego, że tutaj temperatury nie są przyjemne, to są w klimatyzowanym garażu w centrum Warszawy. Aktualnie sobie stoją.
Więc no. I ostatnio jeszcze dzwoniłem właśnie do Enzo i zamówiłem Stradale nowe. Bo mi w tym. Bo tutaj w salonie Ferrari we Wrocławiu kazali mi czekać 2 lata na samochód. Zadzwoniłem do Enzo, powiedziałem: Buonasera Enzo, Stradale tu Serhito. I powiedział, że spoko i ten. I w przyszłym tygodniu odbieram. Mogę do niego zadzwonić, jak chcecie.
Halo.
Buonasera Enzo!
Co się stało?
Enzo, buonasera.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Chyba nie odbiera.
Głupio, że wymyślił takie coś.
Kurde, no nie wiem. Nie wygląda to źle. Nie, no chyba wygląda.
Kamil gra muzykę, prowadzimy Sylwestra, Sylwester sobie idzie, Sylwester tutaj przywita się z chłopakami.
To ma kawał drogi do przejścia.
<laughs> Dobre. Już wiem, na co uważać, kurwa.
Słyszałem, że Stiflera znokautowałeś.
A ja właśnie Co źle mogłem zrobić?
Jak to o tym gadać?
Stiflera znokautowałem.
Nie,
A skąd o tym słyszałeś?
Jestem z waszego klubu, nie?
Od Norberta pewnie.
To się dowiaduję.
Mam nadzieję, że mnie chwalił.
Tak.
Właśnie ja taki byłem ciekawy,
Ja słyszałem, że ponoć akcja była taka, że Linkiewicz na równo z Karoliną Owczarz sparuje.
Rakfel przesyła 9 zł i 75 groszy. Mnie to zastanawia, gdzie taka potencja atomówka zostałaby wystrzelona. W który kraj, miasto czy miejsce, żeby miało swój wydźwięk, ale zarazem jak najmniejsze konsekwencje dla tego, co wystrzelił.
Nie widzę możliwości, żeby jakikolwiek kraj, który wystrzela broń atomową, liczył się z tym, <laughs> że nie będzie konsekwencji. To jest one way ticket, to jest zero-jedynka, nie? To nie możesz, kurwa, wystrzelić na pół. Nie możesz wystrzelić tak, ale żeby krzywdy nie zrobić. Jak wystrzeliłeś, to wystrzeliłeś. Nie możesz być trochę w ciąży, nie możesz być trochę martwy, nie możesz wystrzelić broni atomowej, kurwa, tylko tak trochę, o.
Jacek Góra. Warszawskie show.
Śmieszne, śmieszne, ale...
To Polak był też na budowie? O ja wiem, o czym ona mówi, a jak to kurwa, ja nie wiedziałem, że Polak też był tam na budowie. <laughs> Co nie, Sandra? To ja tu jestem. <laughs> Oj, oj, oj. Ale co? To nie wiem, czy mogę o tym mówić. Za mocne, co nie, Sandra? O to, że Zabielski tam był, to ja wiedziałem. Bo...
Rykoszetem wyszło, bo Nitrozyniak nie wiedział, o jaki na początku chodzi film.
Tak.
I skojarzył, że kiedyś Filip mu pokazywał jakiś film, gdzie Filip uprawia seks z jakąś dziewczyną. I gadałem z tobą wcześniej przez telefon i mówiłeś, że faktycznie było coś takiego.
Filip tak też mi chyba kiedyś też mi pokazał. Mordo, to było z 5-6 lat temu.
No tak. I czy ty byłeś na tej samej imprezie, co Filip uprawiał seks z tą dziewczyną?
Tak, byłem na tej imprezie.
Byłeś, no właśnie.
Tak.
I teraz jest pytanie najważniejsze. Czy, bo Nitrozyniak mało powiedział w tym swoim szocie o tym filmie, ale później z nim gadałem, no i tam się pojawiła informacja, że ta dziewczyna była tak pijana, że ona była wręcz sztywna od wódki. Czy to jest prawda?
No ja z nim rozmawiałem też dzisiaj, no i tak już nie do końca, tak wiesz, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Rozmawiałem z nim i mówię do niego, mordo, bo ty mi napisałeś chyba, że ona była sztywna czy coś, nie wiem, właśnie gdzieś.
No ja takie informacje dostałem.
No ja do niego mówię, bo ty powiedziałeś, że ona sztywna, bo no mordo, no wiesz, w sumie ja to widziałem 5-6 lat temu, ale tak mi się wydawało.
Mhm.
No ja ci powiem tak, ja...
Zadzwonił do mnie, chyba bo Gimper jakoś dzień wcześniej puścił film, albo może 2 dni wcześniej. I ja siedziałem na live'ie, nie? Ja siedziałem na live'ie, biorę ten, ktoś do mnie dzwoni, odbieram telefon, słyszę, cześć, tu Filip. Zmutowałem mikrofon, mówię, no, Filip Zabielski. Mówię, no, bo ty powiedziałeś tam Gimperowi czy Wardędze coś tam. A mówię, no. On mówi, a ja uważam, że to nieprawda. I że czegoś takiego nie było. Mówię, no i co? A on mówi, no bo ja tak uważam. Mówię, nie dzwoń do mnie więcej, kurwa. Nie wiem, kto mu dał mój numer. Ale kurwa, tak szczerze to... <laughs> Nie wiem, kurwa. Ziomek zadzwonił do mnie, żeby mi powiedzieć, że nie zgadza się z tym, co widziałem. Więc no. Jeszcze cię pozwie za niesławienie? No nie, no bo ten film też widziała Sandra, widział i Samu, widzieli bracia Malczyńscy. No.
Ja w tym nie uczestniczyłem, więc tak naprawdę, no, na mnie to się odbiło wszystko.
Mhm.
Wiesz, nie chcę też odpowiadać za...
Nie, jakby okej, ty się wybroniłeś z tego, nie?
Tak.
Ale teraz właśnie rykoszetem wyszła sprawa, że właśnie Filip coś z jakimiś dziewczynami, które były bardzo pijane.
Mhm.
Ja teraz chcę dojść, czy to faktycznie...
Okej. Nie, no powiem ci tak, no wydaje mi się...
Pytanie, czy ta dziewczyna wyraziła zgodę na to, żeby była nagrywana i żeby doszło do tego aktu, czy ona była tak pijana, że była nieprzytomna?
Ona, z tego co wiem, to ona...
Bo to jest istotne.
Z tego co pamiętam, to ona sama to nagrywała.
Ale to dlaczego to było na telefonie u Filipa?
Ona to sama nagrała swoim telefonem i ona mu wysłała, z tego co pamiętam. Ja mam takie prześwity, że coś takiego było. Mordo, to było, przypomnę ci, to było 5-6 lat temu, wiesz, ja dalej ja to pamiętam jak przez mgłę.
Podsumowując aferę, mamy kilka wersji. Nitrozyniak twierdzi, że istniał film z budowy, gdzie było widać całkowicie pijaną, sztywną od wódy dziewczynę. Takim filmem miał się chwalić Filip kilka lat temu podczas eventów dla influencerów. Adrian Polak twierdzi, że film z budowy z dziewczyną w trakcie czynności seksualnej faktycznie istniał, ale dziewczyna była trzeźwa do tego stopnia, że sama nagrywała stosunek, a następnie sama go przesłała Filipowi. Adrian twierdzi, że co prawda był wtedy na tej imprezie, na której powstał film, ale sam na nagraniu nie występował. To, że film istniał, potwierdzają również Isamu oraz Malczyński. Natomiast Filip twierdzi, że taki film nie istniał i znowu jest pomawiany.
Słuchaj, no po pierwsze tylko winny się tłumaczy, po drugie, jeżeli masz mi coś do zarzucenia, no to po prostu pokaż mi konkretne dowody, konkretne filmy. Nigdy nic nie zrobiłem złego. Wygrałem sprawę o zniesławienie, gdzie byłem pomówiony.
Jaka jest prawda, raczej się nie dowiemy. Co prawda Amadeusz Ferrari miał spotkać się z Rafalalą w piątek, by taki film otrzymać, ale przełożył spotkanie. Ja osobiście uważam, że Rafalala, gdyby taki film kiedykolwiek miała, to już dawno by go opublikowała.
Konopski do mnie napisał, że ma w kurwę też na Filipa i tak dalej.
Na całe szczęście detektyw Konopski zbiera materiały dowodowe i pewnie wkrótce rozwiąże sprawę i będziemy wszyscy mieli jasność.
Kurczę, to jest tak mocne, że Amadeusz powiedział, że do tej walki na pewno nie dojdzie.
Nie no, myślę, że dojdzie.
To będzie dobry przerywnik, myślę, do różnych kanałów, takie wiesz, przejście.
Wiesz, takie teksty, o idzie ten, w przebraniu medyka.
Tak, przyszedł tutaj na wywiad.
Medyk.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Rozmawiać, ale kończąc ten wątek, myślisz, że dojdzie do tej walki?
Tak. No gdzie?
Amadeusz mówi, że absolutnie.
Krzysiu, czy jest możliwość, że Amadeusz Ferrari zabije Polaka przed walką? Chyba nie ma.
Nie, no nie dopuścimy do tego.
Pytałem Wojtka, czy Wojtek dostanie ochronę.
Jest koncert, są kary umowne.
Tfu, pytałem Wojtka, czy dacie ochronę, która będzie towarzyszyła Adrianowi 24 godziny na dobę.
Przerabialiśmy już takie sytuacje, znaczy sytuacje powstały takie, które wymagały zapewnienia zawodnikom ochrony osobistej, także nie jest to dla nas nowość. Jeżeli no, eskaluje to do takiego poziomu, że będzie to niezbędne, to tak zrobimy.
Czy 5 osób widziało film? Różnie ludzie go pamiętają. A osoba, która miała być na filmie, to tego filmu nie pamięta.
No można i tak, no. Ja wam tylko odnośnie tego powiem jedną rzecz. Ja w momencie, kiedy widziałem ten film, bo ja potwierdzam, że go widziałem, no i z tego co widać, więcej osób go widziało, nigdy w życiu bym na podstawie tego filmu nie powiedział, że tam kurwa są... Kurwa, to wiecie, to też był 2016 rok, kurwa, jakość nagrań w nocy, nawet z iPhone'a, to nie była kurwa... To nie była kurwa klasa światowa. Nigdy w życiu nie odebrałem tego, jakby kurwa, jakby ktoś był gwałcony, czy kurwa, bo też tam się pojawiały jakieś tweety, że ktoś był kurwa przypięty pasami do rusztowania. Kurwa, no, tego bym nie powiedział. Bardziej ja to zawsze odbierałem kurwa jakoś coś turbo obleśnego. Na zasadzie dla mnie jest kurwa turbo obleśne, jak jakaś laska kurwa idzie się w niehermetycznych nie w hermetycznych warunkach kurwa puszczać na jakiejś budowie kurwa czy w jakimś innym kurwa miejscu. Z osobą jedną kurwa, z osobami kilkoma. Daje się nagrywać, ale z drugiej strony dla mnie też jest kurwa turbo obleśne nagrywać i chwalić się tym, że o siema, rucham laskę na budowie, nie? Na takiej zasadzie. Bardziej miałem takie, kurwa, jakie oblechy jebane. Na takiej zasadzie to było. Hermetycznych? No takich kurwa, no wiesz, no jak dasz dupy w łóżku czy w samochodzie, no to wydaje mi się, że to są kontrolowane warunki, ale kurwa budowa to nie jest jakieś kurwa miejsce zbyt czyste, kurwa, żeby się ruchać kurwa w syfie i w gównie i ubóstwie, nie? Na takiej zasadzie. Więc no. Kogoś mocno przyciśnie, to wszędzie można? No z jednej strony kurwa, no nie wiem, no. Można się chyba kurwa nieciekawych infekcji nabawić kurwa waginalnych, nie? Ale kibel w klubie jest? No ale wiesz kurwa, jak na stojaka sobie popchniesz laskę o ścianę, no to kurwa, to jeszcze jakoś tak... Chuj, zresztą nie wiem czy byłem, chyba nie byłem nigdy świadkiem, jak ktoś się w kiblu ruchał. Bo zazwyczaj w klubach przed kiblami, no nie wiem, <laughs> być może nie byłem aż tak dobrych albo aż tak chujowych klubach. Ja zazwyczaj w klubach, w których byłem, to zawsze ochrona jest, zawsze jest ochrona przed ubikacjami, no jest damska, męska, nawet nie mógłbyś wejść z laską do kibla, bo by ci ochroniarz nie pozwolił. Więc no.